Witajcie, zaprezentuję Wam dzisiaj otwarcie mojej nowej kamerki, kamerki TomTom Bandit. Jak widzicie, to jest wersja rozszerzona, pakiet premium z dodatkowymi uchwytami, które w normalnym trybie musielibyście dokupić za dodatkową kasę. No to otwieramy. Może dwa słowa o samej kamerce. Kamerka, która wchodzi na rynek stosunkowo niedawno i wchodzi jako mocny konkurent GoPro. Bardzo ładnie się prezentuje. TomTom, jak wiecie, to firma specjalizująca się w nawigacjach, natomiast wchodzą z bardzo dobrym produktem. Coraz mocniejsze recenzje zbiera ta kamerka i dlatego sądzę, że warta jest naszej uwagi. Zaraz się jej bliżej przyjrzymy. No to otwieramy. Zobaczmy, co znajduje się w środku. Dobrze, bardzo estetycznie zapakowana. Mimo że jest jeszcze przymocowana, widzimy już pewną jej funkcjonalność. Widzimy, jak się fajnie obraca. Od razu mogliśmy skorzystać z klipsa. Od razu widać system mocujący. Ups.
System mocujący, który jest jednym z mocniejszych elementów samej kamerki. Innowacyjny, niespotykany w żadnej innej do tej pory kamerce. To akurat jest tylko dla potrzeby pudełka. Odłożymy to sobie na bok. Natomiast sam TomTom, jak widzicie, bardzo ładnie tu się obraca. Jak widać, klips mocujący na stałe obraca się wzdłuż prawie całej osi kamery, co oznacza, że możemy ją pod różnymi kątami od razu zamocować. No okej, zostawmy to. Zobaczmy, co jeszcze jest w zestawie. Widzimy od razu, że zestaw powiększony od razu zawiera pilota. Pilot na pewno nie jest w standardzie, tylko w zestawie powiększonym. Ok. Otwieramy dalej. Pakiet uchwytów, uchwyt na rower, kabelek zasilający. Aha, jeszcze kluczyk w zestawie. Fantastycznie. Przesunę, żebyście wszystko widzieli. Co tu jeszcze mamy? Dwa paski. Pasek do pilota. Na palec, bardzo krótki, ale fajna rzecz. Można przyczepić do kciuka, do palca wskazującego. Bardzo poręcznie wtedy można nim operować. Dłuższy pasek na nadgarstek na przykład. Dwa klipsy mocujące. Ten akurat zaokrąglony na taśmie 3M VHB, bardzo mocna taśma. Niestety nie ma taśm wymiennych. I drugi zupełnie płaski klips do płaskich powierzchni. Tu jest niewielka wypukłość na tym. Co mamy jeszcze w środku? Szczoteczkę czyszczącą. Klips 360 stopni. Kolejne dwa mocowania.
No i ostatnie, być może dla większości z Was najważniejsze, adapter do urządzeń GoPro. Można go zamontować i łączyć ze wszelkimi akcesoriami GoPro. Prezentuje się fajnie. I to wygląda... Aha, jeszcze jedna rzecz. Co mamy tutaj? Kolejne akcesorium, którego nie ma w zestawie podstawowym. Od razu to otworzę. Obiektyw wodoszczelny, dzięki któremu możemy zejść pod wodę. Obiektyw podstawowy, który jest zamontowany w kamerce teraz, chroni jedynie przed zachlapaniami, natomiast nie zapewnia wodoszczelności. Po wymianie na ten obiektyw, który w normalnym trybie jest do dokupienia za dodatkową kasę, uzyskujemy wodoszczelność do 50 metrów, czyli całkiem spoko. Ok. W sumie tego wszystkiego w zestawie jest dosyć sporo. Mamy dodatkowych 5 akcesoriów, których nie ma normalnie. Czyli to jest na pewno dodatkowa soczewka, dodatkowy obiektyw, oczywiście pilot i bodajże ten klips. Obrót 360 pod różnymi kątami, też bardzo wygodna sprawa. Na początek to by było na tyle. Myślę, że jutro spróbujemy się tym wszystkim pobawić, uruchomić. No i zobaczymy, jak się paruje z innymi urządzeniami. Dzięki za uwagę, możecie zalajkować.